To już prawie godzina 17, czyli czas na najnowsze wydanie faktów RMF FM. To wydanie ma dla nas Anna Wachowska.
Prezydent Karol Nawrocki przejął zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi.
Czołem, żołnierze!
Na plac Piłsudskiego w Warszawie przeniesiemy się na początek faktów. Potem Moskwa. Tam wysłannik amerykańskiego prezydenta spotkał się z Władimirem Putinem. Chcesz zatrzymać lato w słoiku? Powiemy, jak to zrobić. Na placu Piłsudskiego w Warszawie trwa uroczystość przejęcia zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi przez prezydenta Karola Nawrockiego. Obserwuje ją dziennikarka RMF FM Magdalena Greinert. Łączymy się zatem z naszym wozem satelitarnym. Dzień dobry, Magdo. Jak wygląda ta uroczystość?
Rozpoczęła się od głośnego i spektakularnego przelotu samolotów nad Warszawą. Po odśpiewaniu hymnu jako pierwszy głos zabrał wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz. Wtedy część ludzi zaczęła gwizdać z dezaprobatą. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej podkreślił, że armia nie może być wikłana w spory polityczne. Prezydent Karol Nawrocki odebrał meldunki od dowódców, usłyszeliśmy armatni salut. A przy placu Piłsudskiego stoją tłumy ludzi z flagami biało-czerwonymi opaskami na głowach i z telefonami w rękach, na których uwieczniają to, co się dzieje.
Bardzo duże wzruszenie.
Na pewno to jest historyczna chwila, którą zapamiętamy na długo. No i widzi pani tłumy ludzi, wszyscy ładnie zadowoleni, wszyscy się kulturalnie zachowują, nikt nikomu nie krzyczy, nie ubliża i o to chodzi w Polsce, żeby była ta normalność.
Za chwilę rozpocznie swoje przemówienie prezydent Karol Nawrocki. Uroczystość przejęcia zwierzchnictwa nad armią to ostatni punkt oficjalnego programu dzisiejszej uroczystości. Z krakowskiego Przedmieścia Magdalena Greinert.
Blisko 3 godziny trwało spotkanie Steve'a Witkoffa, specjalnego wysłannika amerykańskiego prezydenta, z Władimirem Putinem w Moskwie. Źródła na Kremlu określiły je jako użyteczne i konstruktywne. Biały Dom na razie milczy, informuje korespondent RMF FM w Waszyngtonie Paweł Żuchowski.
Wiemy, że Putin, wszystko na to wskazuje, nie zamierza przejmować się ultimatum postawionym przez Trumpa. Zgodnie ze słowami prezydenta USA, przywódca Rosji do piątku ma czas na podpisanie porozumienia pokojowego. Jeżeli tego nie zrobi, USA zaostrzą politykę względem Rosji. To będzie oznaczać koniec tego czasu, kiedy Trump próbował nakłonić Putina do pokoju za pomocą dyplomacji. Nie wiadomo, jak długo potrwa wizyta Witkoffa w rosyjskiej stolicy. Reuters, powołując się na trzy źródła zbliżone do Kremla, informował wcześniej, że rosyjski przywódca Władimir Putin nie zamierza ugiąć się pod ultimatum Trumpa, a Rosjanie nie uważają, że nowe sankcje USA oznaczać będą dla nich katastrofę. Dziś o 22:30 czasu polskiego prezydent USA ma wygłosić stąd, z Białego Domu, oświadczenie. Zostanie nadane z gabinetu owalnego. Choć nie sprecyzowano, czego ma dotyczyć, to spodziewamy się, że będzie właśnie odnosiło się do dzisiejszych rozmów w Moskwie. Ja jestem już na terenie Białego Domu, czekam na to, co powie przywódca Stanów Zjednoczonych.
Sprzed Białego Domu Paweł Żuchowski.
A więc nowe fakty sprawdzajcie w RMF FM. Ostrzegamy kierowców w Pomorskiem. Ruch wahadłowy na drodze krajowej nr 55 w Klecewku między Sztumem i Kwidzynem. Auto osobowe wpadło do rowu i jedna osoba została ranna.
Zdrowa dieta w faktach RMF FM.
To najlepszy moment, by przygotować przetwory w słoikach już na jesień i na zimę. W faktach RMF FM sprawdzamy, jak to zrobić i dlaczego warto.
Przetwory i słoiki to naprawdę super sprawa, bo daje nam to szansę spożywać wartości wynikające z tych warzyw i owoców jesienią i zimą.
Czyli dużo witamin cały czas.
Jak najbardziej. I możemy słoikować i warzywa, i owoce. Teraz latem oczywiście robić fajne dżemy z malin, porzeczek, ale też nie zapominajmy o warzywach. I to jest coraz popularniejsza i modniejsza sprawa. Marynowanie cukinii, papryk.
Z dietetykiem Moniką Hajduk rozmawiał nasz reporter Michał Dobrołowicz. W faktach za godzinę George Clooney i Adam Sandler po raz pierwszy razem na ekranie. Słyszymy się o 18:00.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor marki Sinclair, producent klimatyzacji i pomp ciepła. Sinclair.pl.
Jaka pogoda czeka nas w czwartek? Raczej słoneczna, jeśli zachmurzenie, to umiarkowane. Jedynie na północy kraju miejscami mogą wystąpić takie słabe, przelotne opady deszczu. Na termometrach zobaczymy od 21 stopni na północy, przez około 23 w centrum kraju, do 25 na Podkarpaciu. I to jest dobry wstęp do tego, jaka pogoda czeka nas w weekend, a póki co zapowiada się słonecznie.
Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor marki Sinclair, producent klimatyzacji i